Szanowni Państwo, mamy rzadką okazję porozmawiać z autorem książki, którą uważam za jedną z, z najciekawszych książek, jakie ostatnio czytałem. No, mam swoje lata i też i tak z łezką wokół po prostu przeglądam ilustrację. Książka jest wspaniale ilustrowana. Pierwsza część mówi o tym, jak wyglądało życie w P R L u z punktu widzenia człowieka, który chciał żyć normalnie. A druga część pokazuje, jak mogliśmy żyć i dlaczego nie żyjemy tak, jak mogliśmy żyć. Książka nosi tytuł Czas spekulantów.
To było tak, że tu na jeziorku byłem ze swoim wnuczkiem, on taki miał śliczny wnuczka, takiego mam rocznego chłopaka wtedy. I tak popatrzyłem na niego, był taki śliczny chłopak i sobie zadałem pytanie, co z tobą będzie za dwadzieścia lat w tym kraju? Czy tykolwiek, czy tykolwiek masz jakąkolwiek szansę tutaj być, mieszkać, pracować, zarabiać pieniądze? Jeśli wszyscy sobie zadamy takie pytanie, niech sobie wszyscy Państwo, którzy oglądają, zadadzą takie pytanie, co z waszymi wnukami, to w każdym przypadku odpowiedź będzie tragiczna. Otóż ci, ci, te nasze wnuki za dwadzieścia lat nie mają żadnej szansy tutaj, dlatego że już nie mamy przemysłu, nie mamy niczego, wszystko zostało stracone. Ja po prostu doszedłem do wniosku, że ja muszę napisać książkę i pokazać, że byliśmy normalnym narodem, że byliśmy przedsiębiorczym narodem, że mieliśmy bardzo duże głowy do robienia interesów i bardzo dużą ochotę do tego, żeby być bogatym. I musiałem się cofnąć do lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, do lat socjalizmu, już takiego trochę śmiesznego socjalizmu, i opisać to, jak handlowaliśmy, jak produkowaliśmy, jak pumeksem wdzieraliśmy dżinsy, żeby były takie jak Montany czy Levi Straussy amerykańskie, jak musieliśmy przeszywać guziki, żeby były cztery dziurki, bo to wtedy była amerykańska, jak się wtedy mówiło dla ruskich, bo jak cztery guziki to była amerykańska, jak dwa guziki to była polska i musieliśmy guziki robić cztero, prawda, dziurkowe. <clears throat> I te wszystkie nasze kombinacje, nasze wywożenia, kontrabandy, yy, przemyty, bo wtedy nie można było niczego legalnie robić. Ja na przykład żyłem na studiach z handlu wódką. Kupowałem na Peweksach wódkę za dolary, to młodzież nie wie, że wtedy były takie Peweksy, czyli tam było wszystko, ale za dolary i w Peweksach można było kupić wódkę, pamiętam, po jednym dolarze, a sprzedawałem na Melinach po dwa dolary. Yy, I z tego sobie nieźle żyłem na studiach. Yy, Był taki dowcip wtedy, że szczytem optymizmu jest skoczyć w Peweksie na drugo, po drugiej stronie lady i poprosić o azyl. Wszyscy tęskniliśmy wtedy za zachodnimi produktami, za handlem Za to, żeby być bogatym, żeby nie być równym jak wszyscy. I tak się narodziła ta książka. Myślę, pokażę, że nie byliśmy narodem jełopów, którzy są przeznaczeni do kas fiskalnych, do pracy w pampersach, tylko byliśmy narodem, który chciał, chciał pracować, chciał zarabiać, chciał to robić uczciwie. Tego nikt nie opisał. A w tej książce chciałem pokazać, że, bo dzisiaj młodzież może nie wiedzieć, że supermarketów kiedyś nie było, że było mnóstwo polskich fabryk, a nie hurtowni zagranicznych, że przez ostatnie trzydzieści lat straciliśmy osiem i pół tysiąca polskich przedsiębiorstw, które wcale nie były takie złe. Niektóre były nawet wiodące w Europie czy na świecie, a jednak zostały stracone.
Osiem i pół tysiąca?
osiem i pół tysiąca polskich przedsiębiorstw zostało dokumentnie zniszczonych. To żadna wojna by tego nie zrobiła, żeby tyle przedsiębiorstw zniszczyć. I ogrom tych nieszczęść, jak sobie zrobiłem tą pierwszą część książki, gdzie opisałem te różne przygody naszych przemytników, czy, czy prekursorów biznesu, jakbyśmy dziś powiedzieli, prawda?
Się kapitalnie czyta, proszę Państwa, kapitalnie się to czyta.
To sobie doszedłem, to doszedłem do wniosku, że no jak opiszę tę drugą część, no osiem i pół tysiąca przedsiębiorstw opis człowieku, no przecież to mi życia nie starczy ani strony. No to doszedłem do wniosku, że opiszę tylko swoją małą ojczyznę, jak się to mówi obecnie, czyli swoją gminę i okolice Wrocławia i pokażę tutaj, w tej małej części ogromu spustoszenia, jako, jako dokonano w ostatnim trzydziestoleciu. Dlatego, żeby mój wnuk wiedział, że to były przedsiębiorstwa, że na mojej gminie były cztery mleczarnie, trzy rzeźnie, był zakład przetwórstwa owocowo-warzywnego, gdzie robiono nie tylko wino e, słynne, e, prawda, J dwadzieścia trzy, jak się wcześniej mówiło, bo to było jabłkowe za dwadzieścia trzy złote, to było J dwadzieścia trzy, pseudonim Klosa, e, prawda, Hansa zresztą, e, czy e, gorzelnia. E, I to, tego, tego wszystkiego nie ma. Oczywiście na mojej gminie nie ma ani krowy, ani gęsi, ani kaczki, ani świni tym bardziej. Niczego nie ma. Wszystko zostało zniszczone. E, Ale za to mamy hurtownię. Mamy mnóstwo supermarketów, mamy mnóstwo hurtowni holenderskich, niemieckich, francuskich. I nie mój, chciałem, żeby ci nasi wnukowie, czy nawet ta młodzież, która jest jeszcze w tej chwili dwudziesto-trzydziestoletnia, żeby zobaczyła, że to było kiedyś normalne państwo, normalnie kwitnące państwo, normalnie zarabiające. Owszem, myśmy byli w, w socjalizmie, więc w takim systemie dynamicznego niedorozwoju, to jest prawda. Ale za czasów Gierka powstały całe gałęzie przemysłu dość W miarę nowoczesnego, bo przemysł samochodowy, elektroniczny powstał. Ja kończyłem przecież elektroniczne zakłady naukowe, e, czyli tam, gdzie tworzyli komputery. Pierwszy Odra, e, Odra komputer powstał. Oczywiście tam, gdzie były te zakłady i ta moja szkoła, to już w tej chwili szkoły nie ma, jest tam teraz szkoła handlowa, nie wiem po co, komu potrzebna, właśnie do tego, żeby w supermarketach pracować chyba. A tam, gdzie były zakłady, oczywiście jest boisko sportowe w tej chwili. Zresztą w książce jest zdjęcie, jak burzą te zakłady. Ja tam pojechałem, jest parking, boisko sportowe, a część tych zakładów ma Wasapko, chyba to szwedzka firma jakaś. Tak to się wszystko skończyło. Ktoś musiał to opisać. Owszem, profesorowie piszą o tym, że beznadzieja, że wszystko upadło, ale ja to chciałem podejść z zupełnie innej strony, właśnie od strony człowieka, który trzydzieści lat był przedsiębiorcą i na, na moich oczach to wszystko się działo. I chciałem to opisać z, z punktu widzenia przedsiębiorcy.
Jak to było w osiemdziesiątym dziewiątym roku? No właśnie, bo, bo ja w każdym razie, nie będąc przedsiębiorcą, miałem nadzieję, że coś się zmieni, że będziemy żyli tak jak na Zachodzie. Byłem rok wcześniej w Stanach Zjednoczonych. No, nam się śniło, że oj, wróci coś, będzie jak w Polsce przed wojną, a, a, a wy ludzie interesu, jak żeście na to patrzyli.
O, więc właśnie, to można powiedzieć Staudigerem. On kiedyś napisał, Staudiger, Staudiger kiedyś napisał, że miłość mu dała, wiarę mu dała, więc przy nadziei sama została. No więc <laughs> coś takiego myśmy mieli. Jak mogliśmy mieć nadzieję, byliśmy naiwni. Jak pamiętam, w czasach w podziemiu wydawano e, literaturę Miłoszem się bawiono tam Czapskim i innymi, natomiast nikt nie pisał o ekonomii. Nikt nie zastanawiał się nad tym, co będzie, jak przyjmiemy władzę. Żadnego właściwie programu nie było. Zresztą yy, wiadomo jest, że kiedy Mazowiecki objął rządy, w końcu wzięto Balcerowicza, w sumie z łapanki go wzięto towarzysza pierwszego sekretarza. Tak była przygotowana opozycja do przejęcia władzy. Ale prawda jest taka też, że na początku po Wilczku, po jego słynnej ustawie o wolności gospodarczej, to był bardzo duży boom. Myśmy w ciągu dwóch, sześciu miesięcy dali zatrudnienie dwóm milionom ludzi. I ja pamiętam wtedy, kiedy łóżka były wszędzie na ulicach, wszyscy handlowaliśmy, kiedy stadion dziesięciolecia dawał dwanaście miliardów obrotu rocznie, sam stadion dziesięciolecia, do tego jak doliczymy inne giełdy, jak Turzyn, który pracował dwadzieścia cztery godziny na dobę, jak przygraniczne wszystkie bazary. Olbrzymi boom, ale niestety nie dano nam dalej tak się bogacić, rozwijać. Trzeba było nas zwinąć. Zacząłem to po kolei ograniczać wszystko. Urzędy skarbowe, urzędy celne, instytucje państwowe. Balcerowicz bardzo przyczynił się również do upadku tego dzikiego kapitalizmu, jakiego wtedy byliśmy. Tych bazarów, zresztą jest takie piękne zdjęcie w książce bazarów.
No właśnie, jest tutaj taki rozdział, dziki kapitalizm, właśnie w tej książce.
Tak.
Kto, kto pamięta dzisiaj, że stadion dziesięciolecia, inne bazary utrzymywały cały przemysł tekstylny, obuwniczy, skórzany, yy, yy, meblowy, a to wszystko kwitło. Yy, niestety, niestety zostało to gdzieś w pewnym momencie zaszlachtowane. P G R-y, które mogły trafić w ręce rolników, trzeba było dać na dobrych warunkach kredyty rolnikom. Niestety zamiast tego zastosowano terapię szokową, sto procent odsetek za kredyt trzeba było płacić. Wielu rolników poszło na sznurek, popełniło samobójstwo, bo nie mogło spłacić tych kredytów. Wielu dało sobie spokój z tym wszystkim. No i dziękuję. W tej chwili mamy sytuację taką, że nie tylko nie mamy tak rozwiniętego rolnictwa, jak mogliśmy mieć, ale mamy też z, z, z kompletnym upadkiem etyki pracy, etosu pracy na wsi. Przecież ja pracowałem, ze wsi jestem, więc wiem, jak, jaki rolnik wstawał o piątej rano, musiał nakarmić kury, moja babcia musiała karmić kury, prawda, czy, czy siano dać krowom, wyjść na pole, ojciec chodził o piątej na pole, po rosie trzeba było się przejść, mamy te zasady.
No ale to było, to było coś takiego, że było grzech zostawić grunt nieobsiany, nie, nieobrobiony.
Dzisiaj, dzisiaj już nie. Tak, nie można było. Dzisiaj już tego nie ma. Znaczy sieje się zboże, Unia Europejska coś tam dofinansuje i jest.
Ja jeżdżę, do, na przykład jeździłem dwadzieścia lat do Bukowiny, stały te słynne ostrewki, prawda, z sianem i tak dalej. Nie ma bydła, nie ma ostrewek.
Nie ma siana, słomę, słomę też nie ma komu oddać tak naprawdę w tej chwili.
Nie ma siana. Nie ma.
No to stało się ze wszystkim tak. Te, te dziedziny przemysłu, które mogły kwitnąć, które zaczęły właściwie kwitnąć, jak, jak właśnie Optimus Kluski czy J T T we Wrocławiu. To przecież J T T we Wrocławiu chłopcy najpierw zaczęli sprzedawać jagodzianki na poplażach, żeby zarobić na życie, a potem tworzyli, tworzyli jedną z najlepszych firm w Europie. Niestety wszystko gdzieś zostało zniszczone. Dzisiaj są nowe metody kombinacji. Kupuje się pole takie najgorszej jakości za nieduże pieniądze.
Zalesiać.
Nie, na przykład nad Notecią, czy gdzieś są łąki jakieś i lasy i wtedy dofinansowanie z Unii Europejskiej dwa tysiące sześćset złotych się bierze za to, żeby nie kosić traw, bo się ptaki lęgną.
Aha.
I e, polega to na tym, że mój kolega ma tysiąc hektarów razy dwa tysiące sześćset złotych, to ile to jest? dwa miliony sześćset bierze dofinansowania z Unii, a raz w roku daje chłopu, nie wiem, dziesięć tysięcy złotych czy piętnaście, ten mu skosi raz do roku trawy i jest po krzyku. Czysty biznes, więc sobie chłopcy leżą, nic nie robią, wyjeżdżają po świecie, jeżdżą, a Unia Europejska płaci. Przykład komunizmu inaczej. Czy to samo zrobili moi koledzy w górach, pokupywali za jakieś grosze łąki, puścili je barany, w ogóle sami nie wiedzą, gdzie te barany w ogóle chodzą i na zasadzie, oczywiście za to, że hodujesz barany, znowu dostajesz ileś tam dofinansowania do hektara. Jest taka kombinacja komunizm w drugą stronę. Prawda jest taka, że gdzieś ktoś wymyślił, że w Polsce nie może nic być.
Że musimy niestety iść w usługi jakieś.
O, a propos usług, przepraszam, wejdę w słowo. Stłukły mi się okulary, obszedłem dużą galerię handlową w Łodzi, obszedłem wiele sklepów z okularami, wiele punktów optycznych i wszędzie mi mówiono tak, ach, możemy pana zapisać, no ale to tak, no około siedmiu dni będzie trwało, musimy szkła sprowadzić z Niemiec. No za komuny szedłem do optyka i mi robił w godzinę.
<laughs> Ale to nie tylko to. Wczoraj spotkałem przedwczoraj kolegę, bo to tylko jeden przykład okularów, ale spotkałem kolegę, który ledwie chodził, bo musi mieć biodro do wymiary. O lasce właśnie już ledwie przykuśtykał do mnie, ma, ma na dwa tysiące siedemnasty rok dopiero endoprotezę, prawda? No to wygląda wszystko tak, czy to, to pogotowia, szpitale, szkolnictwo, na co byśmy tylko nie zwrócili uwagę, to jest pełna katastrofa i rozkład. Właśnie a to a propos tego, yy, miałem taką ostatnią dyskusję z moim kolegą, który jest jednym z szefów korporacji i mu powiedziałem, że nie mamy w Polsce żadnych szans rozwoju, bo, bo niestety jesteśmy gdzieś zaszlachtowani przez układ europejsko tam jakimś bliżej mi nieznanym. No jak to nie? No co ty mówisz, w Polsce można robić świetne biznesy. Ja mówię, no to daj przykład. On mówi, no świetnie e, funkcjonują piekarnie, pizzernie, prawda, świetnie naprawiają kserokopiarki polskie firmy. No tak, tylko że to wszystko jest to, o czym mówię, to jest jakaś nisza usług, które korporacje niekoniecznie chcą się zająć, bo nie mają też jak się zająć e, wszystkim korporacje. Więc tutaj dają taką nam niszę, o, żebyście mieli na życie i żebyście sobie coś tam porobili. Natomiast poważnych biznesów, dużych korporacji nie dorobiliśmy się, się nie dorobimy. Myślę, że przykładem takiego wyjścia i zrozumienia jest, są Węgry i Orban, którzy zrozumieli, że tak się dalej nie da, że korporacje, że ten ordo, ordoliberalizm wszystko zniszczy, ten tak zwany wolny rynek w wykonaniu banków i korporacji zachodnich zniszczy każdą gospodarkę, zniszczy każdą działalność ludzką. I w tej książce starałem się pokazać, że nie byliśmy dziadami, że mieliśmy bardzo duży potencjał w sobie, że mogliśmy tworzyć również dobre samochody, dobrą elektronikę, tylko trzeba było nam dać szansę. Niestety, wracając do Balcerowicza i do tych kredytów, czy ktoś na przykład z Państwa wie o tym, że w czasach, kiedy był pan Balcerowicz premierem, wicepremierem do spraw gospodarczych, przy rządzie polskich banków, przy zarządzie polskich banków był obywatel Izraela Michael Brum i była taka sytuacja, że pan Balcerowicz przyszedł do władzy i dostał oczywiście od Sorosa i ekipy taki walkę z, walkę z inflacją.
Wicepremier.
Polegało ono na tym, że robimy sto procent, zapłacimy za kredyt i za konta bankowe, czyli odsetki w banku dostajemy sto procent, A dolar robimy na dziewięćdziesiąt pięć złotych, prawda? I teraz, kto wiedział, że dolar będzie dziewięćdziesiąt pięć złotych kosztował przez rok czasu, a, a półtora roku dziewięćdziesiąt pięć złotych kosztował, to było bardzo prosto. Ściągnąć dolary z zachodu, wprowadzić na polskie konta na sto procent odsetek. Załóżmy, sprowadziłem z zachodu milion dolarów, sprzedałem je, wtedy dolary były y, po dziewięćdziesiąt pięć złotych, więc sprzedałem je po dziewięćdziesiąt pięć złotych, włożyłem na y, polskie złotówki na konto bankowe na rok czasu. Po roku czasu wyciągałem dwa razy więcej złotówek i odkupowałem dolary w sumie po niższej cenie niż sprzedałem. Znam ludzi, znam człowieka z Wrocławia, który tak w ten sposób jedenaście milionów dolarów ściągnął z Wiednia, wprowadził na polskie konta, po roku czasu wyprowadził dwadzieścia dwa miliony dolarów. Bardzo prosty rachunek. I proszę sobie teraz policzyć, że takich ludzi, którzy wiedzieli, że taki, taki numer będzie robiony, było w Polsce dużo i na olbrzymią skalę. W sumie po roku czasu, kiedy oni wyciągnęli te pieniądze z polskich banków, to mogli sobie potem kupić za darmo ten cały system bankowy za te pieniądze, które wyprowadzili. Drugi taki numer, to już opisałem, zrobili w dwa tysiące ósmym roku, gdzie też tego nikt nie opisuje. Dzisiaj mamy problem franka szwajcarskiego, ale problem franka szwajcarskiego tkwi w dwa tysiące ósmym roku, czyli w zmowie bankowym. Tak naprawdę te banki powinny pójść pod prokuratorę bez żadnego problemu. Można sprawdzić, że wtedy, kiedy tworzono z jednej strony opcje, czyli jeżdżono po Polsce i firmy, mieli firmy eksportowe wszystkie, więc tak zwani doradcy, których zatrudniono wtedy mnóstwo doradców, jeździli po Polsce do takiego zakładu, y, zakładów eksportowych i mówili, słuchajcie, do, euro spadnie do, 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 do trzech złotych, a teraz jest trzy cztery, trzy czterdzieści, więc kupujcie teraz sobie, zablokujcie na ten przyszły rok po trzy czterdzieści, żebyście mieli euro, bo na pewno, na pewno spadnie do trzech złotych. I biedny eksporter wierzył temu doradcy bankowego, bo myślał, że to jest dobra dusza, przyszła mu doradzić. I taką opcję podpisywali ludzie. osiemdziesiąt procent polskich firm eksportowych podpisało tę opcję. Kiedy podpisali tę opcję, już wszystkie opcje, dolar skoczył na cztery, euro skoczyło na cztery czterdzieści i oni przez rok czasu musieli sprzedawać po trzy czterdzieści.
Tak.
Tutaj w kątach e, wiceprezes e, firmy Araj podpisał taką opcję, sześćset ludzi zatrudniali, e, mieli eksport silosów, e, silosów zbożowych na cały świat, podpisał niestety tę opcję. Kiedy, kiedy to wszystko się stało, euro poszło na cztery czterdzieści, człowiek psychicznie nie wytrzymał odpowiedzialności i błędu, który zrobił, nie ze swojej winy. Poszedł z żoną do kościoła i z dziećmi, wyszedł z kościoła, powiedział, żeby poszli do domu, idzie na spacer, po czym rzucił się pod pociąg, popełnił samobójstwo. Człowiek nie, nie wytrzymał błędu, który zrobił, ale tu, żebyście też Państwo wiedzieli, jak mnie słuchacie, to ja o tym wiedziałem trzy miesiące wcześniej, o sytuacji takiej, że jak będzie dwa złote dolar, trzeba go kupować, będzie szedł do góry.
Niesamowite.
Kiedy dolar był dwa złote, poszedłem do banku I mówię, że chciałbym milion dolarów na tak zwanym forwardzie kupić. Co to oznaczało? Że dzisiaj zamawiam milion dolarów i za trzy cztery miesiące wykupuję te milion dolarów po cenie ustalonej dzisiaj. Czyli chcę milion dolarów po dwa złote, za trzy miesiące ja je odkupię od banku. Po dwa złote.
Normalna rzecz w Ameryce była.
Normalna rzecz to jest wszędzie. I przylatuje, nagle dzwonią po mojego doradcę bankowego, tego, który prowadził mnie cztery pięć lat, i ten przylatuje z książkami, zeszytami, panie Józefie, pan tego nie robi, popatrz, pan będzie złote dziewięćdziesiąt pięć dolar, pan straci pieniądze, co pan wyrabia, tego nie wolno zrobić, ja jestem tutaj od pana, żeby pana tutaj przed takimi rzeczami ratować. No i oczywiście posłuchałem go. No i straciłem jakieś milion dolarów, nie no milion nie, straciłem jakieś osiemset tysięcy. Przez to, że go posłuchałem, bo oni doskonale wiedzieli, co będzie.
Tak, tak.
Doskonale wiedzieli. To była zmowa, powinien tu być powinien prokurator, a, a co mają zrobić ci biedni ludzie frankowicze? Przecież w tamtym czasie nikt nie dostał e, kredytów w złotówkach, bo to nie miał tak zwanej zdolności kredytowej. Ale we frankach to miał zdolność kredytową.
Oprócz tej niesamowitej książki, której lekturę Państwu serdecznie polecam, jeszcze raz, Czas spekulantów. Wzlot i upadek polskiej przedsiębiorczości. To jest to, co słyszeliśmy przed chwilą. Wydawnictwo Wektory wydaje również kwartalnik Opcja na prawo. Serdecznie polecam. I całą masę książek to wydawnictwo wydało, które demaskują na przykład rewolucję francuską, jak Gilotyna i Krzyż chociażby, prawda o rewolucji francuskiej, prawda, której Państwo nie usłyszycie w żadnej szkole, bo, bo to jest wszystko zakłamane, gdzie jest mówiono wolność, równość i braterstwo, a nie, jest, nie ma mowy nigdzie o czwartym członie, albo śmierć. Tak jak socjalizm o muerte na Kubie było, prawda, socjalizm albo śmierć i tak dalej. E, cała masa rzeczy. Historia chrześcijaństwa Warrena Carrolla. E,
I przede wszystkim e, wojna o pieniądz.
Wojna o pieniądz, właśnie. Jak, jak, jakie jeszcze, jakie jeszcze mógłbyś polecić książki tutaj z dziedziny ekonomii?
Wojna, wo, wojna o pieniądz to jest podstawa w ogóle zrozumienia obecnej ekonomii światowej. Potwór z wyspy Jekyll, czyli o powstaniu Federalnego Banku Rezerw, tak naprawdę jak to się działo. E, e, świetna książka e, o manipulacji społeczeństwem to jest e, e, Libido Dominandi. E, każda z tych książek, e, które wydaje, pokazuje jakąś część rzeczywistości ukrytej. Przy tym chciałbym, że te, te książki, które wydaje, nie są to książki z cyklu spiskowe teorie dziejów, typu, że kosmici wylądowali albo coś tam, tylko są to książki z reguły bardzo naukowe i bardzo profesjonalne, udokumentowane bardzo dobrze.
Dobrze udokumentowane.
E, a tak sumując tą książkę, można powiedzieć anegdotą, e, którą powinni Polacy wszyscy zapamiętać, a w tej książce ta anegdota jest, jak to Churchill, Stalin i Hitler kłócili się, co na świecie zwycięży. Hitler powiedział, że zwycięży rasa. Stalin powiedział, że zwycięży masa.
A Churchill powiedział, że nie zwycięży ani rasa, ani masa, zwycięży kasa. I zwycięża na świecie kasa i zawsze będzie kasa zwyciężała, zresztą to i chomik w wojnie o pieniądz pokazał, że wszystkimi wojnami, za wszystkimi przewrotami stoją pieniądze i kasa. Czy czas, żeby Polacy zrozumieli, że my, żeby się liczyć na świecie, to nie wymachiwać szabelką za wolność waszą i naszą, tylko tworzyć fabryki, firmy, żeby być bogatym. I dopiero kiedy będzie bogaci, mieli kasę, będzie o czymkolwiek mówić mogli. A tak to robimy raczej z siebie bardzo dużych pajaców. Dzisiaj mówimy o Unia Europejska, hura Unia Europejska, a jest pytanie proste. A ile to fabryk w Polsce powstało za pieniądze Unii Europejskiej? Bo ja mogę polskich fabryk, oczywiście polskich fabryk, e, e, które wybudowano za pieniądze Unii Europejskiej.
Polskich fabryk.
A ja mogę pokazać osiem i pół tysiąca przedsiębiorstw, które zostały zniszczone przez Unię Europejską. Kiedyś rozmawiając z panią minister Klich, zadałem jej pytanie. Ona jest e, wiceminister w, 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 w Ministerstwie Gospodarki. Zadałem jej pytanie, czy to prawda, pani minister, że za jedno euro przychodzące do Polski osiemdziesiąt sześć centów wraca do Niemiec? Odpowiedziała, że to jest prawda. To, to ta pomoc jest ilu-, iluzją, złudną pomocą. To jest na zasadzie narkotyku. Jak dasz pierwszą działkę za darmo, to resztę już będzie musiał kupować. To nasze państwo. Dostaliśmy pierwszą działkę za darmo, a teraz popadamy w ruiny i musimy za to wszystko płacić. Książka jest śmieszna, do połowy, do połowy smutna, bo i taką miała być. Pierwsza część wzlotu, wzlot mówi o naszej przedsiębiorczości, sukcesach, drugi niestety o upadku. I ona jest bardzo smutna i refleksyjna. Też polecam wszystkim, żeby zrozumieć to, co się stało.